Jesteśmy dzisiaj wraz z posłem Krzysztofem Mulawą. Przyjechaliśmy specjalnie po to, żeby rozmawiać w placówce Straży Granicznej, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Jesteśmy po dwugodzinnym spotkaniu w placówce Straży Granicznej, gdzie rozmawialiśmy z komendantem. Najbardziej fundamentalne pytanie, na które nie dostaliśmy odpowiedzi, to jest, ilu imigrantów z Niemiec jest przekazywanych przez stronę niemiecką do strony polskiej. Nie rozumiem, jak po tylu dniach trwania tego niepokoju, konfliktu społecznego można takiej informacji nie przekazać opinii publicznej. W mojej ocenie jest to nieprzypadkowe. Odniosłem wrażenie, że po prostu funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy z nami rozmawiali, nie mieli zielonego światła z góry, żeby taką informację nam przekazać. Znaczna część tych nielegalnych imigrantów po wystawieniu im decyzji o tym, że mają opuścić kraj, jest puszczana wolno. Niektórzy z nich dostają dyspozycję, że mają się stawić w placówce Straży Granicznej, pokazać tam raz na tydzień. Jak dzisiaj usłyszeliśmy, nie wykonują tego obowiązku, co nie jest dla nas żadnym <laughs> zaskoczeniem. No przecież nie po to tu nielegalnie migrują, żeby wykonywać polecenia Straży Granicznej. Mogą ci imigranci tutaj przebywać już po wygaśnięciu wszelkich procedur na bazie pobytu tak zwanego humanitarnego lub tolerowanego i nie ma tak naprawdę sposobu, żeby się ich stąd pozbyć. Wniosek jest tylko jeden. Należy sprawić, żeby te warunki przebywania były tu na tyle nieprzyjemne, żeby sami chcieli stąd wyjechać. Także podsumowując, solidaryzujemy się z tymi, którzy protestują. Jednocześnie apelujemy o to, żeby nie traktować agresywnie funkcjonariuszy państwowych służb, żeby tego nikt nie zarzucał. Dzisiaj zadeklarowaliśmy jasno, że chcemy funkcjonariuszy Straży Granicznej w wykonywaniu ich obowiązków wspierać, ale mają być to obowiązki służące naszemu interesowi narodowemu, a nie niemieckiemu. We don't want to permit German government push their problems that they created with wrong migration policy to Poland.